Grzybiarzy na te lasy, w których tutaj mieszkam. Popatrzcie, ile tych samochodów tutaj po bokach jest wszędzie. Na takim odcineczku wszędzie grzybiarze, grzybki, grzybki, samochodziki stoją. No a ja grzybów nie zbieram, ale chyba będę musiał się nauczyć zbierać te grzyby. Zobaczcie, jadę cały czas, muszę tylko ostrożnie jechać. Zobaczcie, patrzcie, patrzcie, ile jest grzybiarzy. Tyle jest grzybiarzy. Po bokach stoją, trzeba ostrożnie uważać. Patrzcie, samochód przy samochodzie. To tutaj są tereny właśnie grzybowe, prawdziwki, kurki, nie wiem, cuda na kiju. I tak wszędzie, jak będę jechał teraz tą drogą, to tak tyle wszędzie jest grzybiarzy. Stoi. I tutaj są grzybiarze. I tam dalej są grzybiarze. I tu, i tam, i wszędzie. Tu stoją, tam stoją. Tony grzybów. I na motorach, i samochodach. I zapierdzielają. Będą grzyby, zobaczcie, będą grzyby. I tutaj. I tam łażą po krzakach. Nie nadążam filmować. I tam stoją.